Wydawnictwo Spic przedstawia.
Roman Paszke. Ptaki Oceanów.
Czyta Marek Kondrat.
Po Mistrzostwach Polski w 1977 roku miałem okazję poznać Kubę Jaworskiego. Byliśmy z naszą załogą z Tornado na wycieczce z Spanielem po Zalewie Szczecińskim na zaproszenie Kuby. Zwracały uwagę przemyślane detale na Spanielu. Szczecińska grupa mi zaimponowała. Jachty ich konstruktorów były mniejsze i relatywnie szybsze. Po udoskonaleniach seryjne łódki jak Karfi czy Ogar były nie do pobicia. Przy chronicznym braku stałej konfrontacji z łódkami zachodnimi to było naprawdę coś. Przy bardzo dobrym żeglowaniu, jakie prezentowała załoga Jurka Siudego na Karfi, łódki z akwenu Zatoki Gdańskiej nie miały szans. Jednak pierwsze informacje z pierwszego polskiego Admiral's Cup 77 były fatalne. Tam żarty się kończyły. Startowały dwie łódki typu Draco i Spaniel, bez powodzenia. Będąc 2 lata później na tym trudnym akwenie, wiedziałem już, że to nie takie jachty powinny startować i załogi nie z takim jak my przygotowaniem. Ale systemu nie można było zmienić. Jedna, dwie konfrontacje rocznie na zachodzie to niewystarczający zastrzyk doświadczenia i wiedzy, by pokonać tamte załogi. Nawet nowoczesne jachty, jakimi były nasze 3 kapery zbudowane w 1979 roku, nie mogły żeglować szybciej od przeciwników. Cetus, Hadar i Nauticus to były nasz polski team marzeń. Doskonały konstruktor Dag Peterson, którego łódek na Admiral's Cup 79 było ponad 40%, dobra stocznia i chyba dobrzy żeglarze i co? Najmniejszych szans. Lecz mój przeskok z samotopów na nowoczesny jacht regatowy w przeciągu 3 lat był rewolucyjny. Zacząłem zagłębiać się w opracowania żeglomistrzów, firm produkujących maszty, pierwsze opracowania elektroniki pokładowej Brooks and Gatehouse, prawidłowe ustawienia masztu, jego pochylenie, wydobycie doskonałego kształtu żagla, prawidłowy dobór żagli, napięcie szotów, fałów, regulacje. To wszystko staraliśmy się opanować na nowym dla nas sprzęcie. Pierwszy raz miałem do czynienia z nowoczesną techniką i technologią na potrzeby żeglowania regatowego. To było fascynujące. Marcyś, Krzysiek, Jarek. Spędzaliśmy wtedy czas w marinach cieśniny Solent, na podglądaniu różnych rozwiązań na pokładach innych jachtów, robieniu szpiegowskich zdjęć popularną radziecką Smieną 8 i rozmowach z przeciwnikami, które w naszym chińskim, angielskim brzmiały wesoło, ale były skuteczne.
Byliśmy bardzo wesołą załogą. Marcyś, syn naszego kapitana. Jego przeznaczeniem była szkoła morska. Mój brat Krzysztof. Razem z Marcysiem pracowali w rejonie dziobu i masztu. Mieli różne koncepcje pracy, ale byli twórczy. Ich kłótnie w tej kwestii potrafiły rozśmieszyć pozostałą część załogi do łez. Poszukiwali obaj skutecznych rozwiązań pracy w tej części jachtu i często je znajdowali. Jarek z kolei był świetnym sternikiem, niestety niewykorzystanym w tych regatach i razem z moim bratem i Marcysiem żeglował na ćwiartkach, czyli jachtach klasy ćwierć tony. Goguś, jako były zapaśnik, pracował w kokpicie na kabestanach, trymował żagle, w czym pomagał mu Romek. Romek był oficerem marynarki wojennej, świetnym żeglarzem i wspaniałym kompanem o dużym poczuciu humoru. Maciek, zwany Czarną Damą, trymował żagle i żeglował często z wymienioną trójką ćwiartkarzy. Wojtek był naszą podporą lingwistyczną i logistyczną. Żeglował wtedy dużo i do dzisiaj jest motorem moich zwariowanych pomysłów, które teraz nie wydają się tak zwariowane. Sławek i ja odpowiadaliśmy za stronę manewrową i nautyczną w tych regatach. Sławek do dzisiaj żegluje, lecz nie regatowo. Praca zawodowa zweryfikowała wiele żeglarskich życiorysów, jego też. Liczba jachtów na rzece Humble była dla nas szokująca. Rzeczka dwa razy szersza od gdańskiej Raduni mogła pomieścić tysiące jachtów, mariny, przemysł żeglarski. Cieśnina Solent po Zatoce Gdańskiej nie mieściła się w naszych wyobrażeniach. Codziennie setki jachtów w drodze, a weekend to po prostu horror. Jachty wchodzące i wychodzące z Portsmouth, Southampton i rozlicznych dziur w Wight i Dużej Anglii doprowadziłyby do zawału nasz kapitanat w porcie gdańskim, dla którego żeglarze wtedy byli zawsze niepotrzebnym utrapieniem. A także mandaty za żeglugę po kanale portowym pod choćby najmniejszym skrawkiem żagla. Silnik wtedy to był luksus, a jak już był, to nie zawsze chciał palić. Przepracowaliśmy z chłopakami całą zimę bardzo ciężko. Nad kondycją, wiedzą, przepisami regatowymi. Chodziłem ze Sławkiem na korepetycje z nawigacji do komandora Franciszka Wróbla, autora podręczników z nawigacji. Na planie pokładu Nauticusa, który powstawał wtedy w stoczni jachtowej na Stogach, dyskutowaliśmy koncepcję pracy w nowym kokpicie. Sławek był szefem od manewrów i na jego głowie były wszelkie operacje manewrowe, a ja zostałem nawigatorem na Nauticusie. Kiedy jeszcze dużo żeglował, był niesamowicie aktywny podczas żeglowania. Motor wszystkich operacji na pokładzie, a często i pod nim, na przykład gdy mieliśmy problemy z silnikiem. Na jachcie zachowywał się tak, jakby się na nim urodził. Pierwsze regaty w cieśninie Solent z miejscowymi, wśród których były też jachty niezakwalifikowane do AC, rozwiały nasze złudzenia.
Na blisko 80 łódek zajęliśmy miejsce w ostatniej piątce. Mieszkaliśmy wtedy na statku szkolnym Szkoły Morskiej ze Szczecina Łużyca. Stała zakotwiczona na środku cieśniny Solent, a nasze jachty, jeśli pogoda pozwalała, przycumowane do burty. Trzaskaliśmy zwroty i poznawaliśmy cieśninę całymi dniami, które dzieliły nas do startu w regatach. Dla mnie to było całkiem nowe doświadczenie, a także próby rozwiązania problemów nawigacyjnych metodami, które sami ze Sławkiem wymyślaliśmy. Jednak to było za mało, by nawiązać walkę nawet ze średniakami. Naszym przewodnikiem po cieśninie był Jeremy Howard Williams. Jeremy był poprzednio nawigatorem na Morning Cloud, jachcie byłego premiera Anglii Edwarda Heatha. Wojtek Jankowski często rozmawiał z Jeremim o sposobach żeglowania na prądach i specyfice cieśniny i od razu nam tłumaczył. Nie nadążaliśmy za nimi w naszym angielskim. Silne prądy pływowe uwarunkowane lokalnymi warunkami były dla nas problemem. Dla żeglarskich nacji, wychowanych i startujących często na wodach pływowych, to była przysłowiowa bułka z masłem. Oni mieli zegar pływowy zakodowany od dzieciństwa. My musieliśmy bardzo szybko się tego nauczyć. Nasz doradca Jeremy Howard Williams znał dobrze Solent, ale nie potrafiliśmy tak naprawdę wykorzystać jego rad. Wieczorem spotkaliśmy fokę. To kolejny znak, że jesteśmy w rejonie lodów. Temperatura wody waha się pomiędzy 5 a 7 stopni. Oczy bolą od wpatrywania się w ekran radaru. Sternicy wyglądają dziwnie w czapkach, uszatkach i goglach narciarskich. Żeglujemy nieco bardziej na południe, by uniknąć wpływu wyżu, który towarzyszy nam od kilku dni i wiatr robi się coraz słabszy. To oznacza jeszcze niższe temperatury i jeszcze większą wilgotność. Myślałem, że do szybkiego przekraczania stref czasowych już się przyzwyczailiśmy. W przeciągu 4 dni przepłynęliśmy 3 strefy i mamy kłopoty z adaptacją czasową. Zmierzch zapada o 11 naszego czasu, a słońce wstaje około 19.
Wydawnictwo Spic przedstawiło kolejny odcinek powieści Romana Paszke Ptaki Oceanów. Czytał Marek Kondrat.